Uwaga, co to za serial? Złoto, Węgry, babcia, pociąg, urodziny.
Czy to Russian Doll sezon drugi?
Dokładnie tak. Gosia Steciak.
Julia Taczanowska.
Zapraszamy na odcinek Serial Killers. Gosiu, jak myślisz, czy po pierwszym sezonie w ogóle był potrzebny nam drugi sezon Russian Doll? Bo pierwszy sezon był super, się zamykał jakby w jakąś taką całą miniaturkę, a tutaj mamy co prawda nową wersję podróży w czasie, ale czy to do kogoś prowadzi?
Ja przyznaję, że byłam zaskoczona, kiedy odkryłam, że powstaje drugi sezon Russian Doll, bo właśnie wydawało mi się, że ten pierwszy stanowi taką ładną, zamkniętą, szkatułkową całość i zastanawiałam się, co jeszcze można wnieść do tej historii.
Mm.
I o ile pierwszy sezon był historią o umieraniu, to drugi się układa w jakąś taką opowieść o tym, jak próbować żyć, jak w ogóle radzić sobie z rodzinną historią, z przeszłością, trochę z traumą.
Mhm.
I nie wiem, mam takie mieszane uczucia trochę po tym drugim sezonie, bo z jednej strony właściwie cieszę się, że on powstał, bo mimo, że jest bardzo nierówny i właśnie mam wrażenie, że niektóre wątki wręcz zostały urwane albo są dodane tylko po to, żeby jakoś się połączyć z pierwszym sezonem, to jednak się cieszę, że to powstało, bo jest to bardzo ambitna próba opowiedzenia czegoś właśnie o naszej rodzinnej historii, o jakichś traumach i w ogóle świetny popis też Nataszy Lyonne, która tutaj robi naprawdę i reżyseruje, i pisze, i jest showrunnerką, i nauczyła się <laughs> mówić po węgiersku, no gra główną rolę.
Mhm. Mhm. No, tak. No tak.
Także to jest jakiś taki, ja to traktuję jako taką może nie do końca udaną kontynuację, ale jakoś taką fajną drogę rozwoju aktorki, która tutaj pokazuje, że ma naprawdę szerokie spektrum i ma coś ciekawego do powiedzenia.
I ma coś, dokładnie, dokładnie, też tak sobie myślę. Dla mnie właśnie pierwszy sezon był taką idealną, zamkniętą całością i rzeczywiście też tak jak ty miałam takie poczucie, po co jest drugi sezon. Szczególnie, że pierwszy sezon z tym motywem tej śmierci i odrodzenia, bo ty powiedziałaś o śmierci, ja pomyślałam o tym, że to bardziej takie odrodzenie i właśnie taka też nauka życia i pogodzenie się ze swoimi traumami, porzucenie swoich ciężarów w przeszłości, ale tu się okazuje w drugim sezonie, że jak już możemy się pogodzić właśnie jakby z własnym poczuciem winy i z własnymi jakimiś problemami, ale co jeżeli byśmy mogli zrobić tak, żeby tych problemów w ogóle nie było jakby od początku, na starcie, prawda? I to jest to, co Natasha Lyonne, czyli bohaterka Nadia, próbuje zrobić, czyli podróżując w czasie dziwnym pociągiem, złotym pociągiem, no on chyba nie jest złoty, ale jakby próbuje zapobiec tragedii swojej rodziny, swojej matki, upatrując źródło swoich cierpień, czy cierpień swojej rodziny na tym, że straciła ona te złote monety, które mama zgubiła.
Złotym pociągiem.
Ukradła babci i potem je zgubiła.
I dla mnie ta koncepcja się wydała bardzo ciekawa i jakby rzeczywiście fajnie, że już nie musimy wracać do czegoś, co już zostało zgrane, czyli prawda, tego takiego scenariusza a la Dzień Świra, tylko mamy coś nowego, mamy nową koncepcję jakby podróży w czasie, ale wydaje mi się, że traci cała ta konstrukcja, traci, jakby stawki spadają, ponieważ i razem ze stawkami spada też jakby komizm tego, bo pierwszy sezon jednak był bardzo zabawny i opowiada...
Tak, mimo tego, że co chwilę ktoś tam umierał, trochę jak w grze komputerowej, to był dużo, dużo lżejszy, to prawda.
Tak, tak, ale te śmierci były komiczne, te okoliczności były komiczne, właśnie próba ominięcia tych różnych przypadków, wypadków była bardzo fajna. Natomiast tutaj ten sezon i jakby komizm opiera się głównie na Nataszy Lyonne i na jej grze aktorskiej i na dialogach, na jej interakcjach z innymi bohaterami. Przez to, że nie ma jakby żadnych reperkusji, konsekwencji jej podróży, podróżowania tam i z powrotem, ta stawka jest taka, że ona sobie może powracać, kiedy jej się podoba, do odpowiedniego momentu, robić tam jakieś swoje zadania i potem właśnie wracać do przyszłości, czy tam przeszłości. Co mi się, przez to takie wydało mi się to dużo płytsze i dużo głupsze i jakby ten premis mi się też dosyć wydał taki błahy. A dziwo, o dziwo.
To z jednej strony błahe, to nie, ja miałam wrażenie, że on jest właśnie, że tutaj może nie do końca się udało połączyć te tonacje, bo jednak mamy no tutaj żarty, jakby jest humor, jasny, ale też jest rodzinna historia mocno zanurzona w Holokauście, druga wojna światowa, historie rodzinne i jakby reperkusje tego, które sięgają nie tylko do pokolenia córki, czyli bohaterki Chloe Sevigny, ale też właśnie do wnuczki, czyli tego, jak to, że nasi dziadkowie przeżyli wojnę, odbija się w naszym zachowaniu, w tym, jak my podchodzimy, nie wiem, do budowania relacji, w tym, jak nie rozumiemy naszych rodziców.
Mhm. Tak. Tak. Ale... Mhm. Tak.
To jest w ogóle bardzo fascynujący temat i on jest tutaj wygrany trochę na poważnie, trochę komediowo i nie zawsze mi się to zgrywało, że jakby może ja też no, nie wiem, czy to jest dobry <laughs> moment dla jakby nas w tej części świata, żeby żartować z takich rzeczy, więc może tutaj miałam taki trochę zgrzyt.
No więc właśnie tak.
Ale to, co mi się podobało najbardziej, to właśnie ta opowieść o tym właśnie sięganiu po traumę, o tym właśnie, co to robi z pokoleniem rodziców, wnuków.
Mm.
I no bo to jest dość uniwersalne doświadczenie, niezależnie czy jesteśmy w Europie, czy jesteśmy w Stanach Zjednoczonych.
Ty... Tak.
Mi się to w ogóle skojarzyło z rewelacyjną książką Katarzyny Surmiak-Dormańskiej, Czystka, która opowiada z kolei o Kresach i o tym właśnie, jak pokolenie tych osób, które przeżyły Kresy, wojnę na Kresach, jak sobie nie radzą w ogóle z tą rzeczywistością, jak rodzice o tym nie opowiadają swoim dzieciom i wnukom i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mm.
Więc to jest takie ciekawe jakieś połączenie, które nie sądziłam, że mi się nawiąże między Russian Doll a jakby tymi książkami, więc jest tu bardzo dużo takiego gęstego, jakby gęstych emocji, ale jednocześnie takie to jest właśnie rozwodnione.
A. Mi się to wydało rozwodnione właśnie przez jakby takie poczucie, że właściwie ta bohaterka Nadia cofa się w czasie i od niej zależy, gdzie ona, co ona odkryje, to ona odkryje, prawda? Nie ma jakby takiego jakby zewnętrznego jakiegoś koła, które ją napędza, czy wyznacza jej jakieś granice. I co przez to mi się wydało to takie, no, że ona nie do końca sobie radzi, że jeżeli jak się już pojawia w tej części właśnie jakby wojennej w Budapeszcie w 1944 roku i tak się zachowuje, jakby kompletnie nie miała poczucia, co tu się dzieje, o co chodzi, kim jest jej babcia i cały czas się powtarza.
Tak, to. W jakich w ogóle okolicznościach się znalazła, bo ona sobie tak nonszalancko tam chodzi, 44 rok, okularki przeciwsłoneczne i w ogóle, no...
Tak, tak, tak. I tu mi się wydało to takie troszeczkę, no okej, dobra, to nie jest ten ton, który pasuje do tego. Nawet nie mówię o tym, że nie można robić komedii, w której akcja toczy się w czasie wojny, bo takie rzeczy już żeśmy widzieli, prawda, w sumie z bardzo pozytywnym skutkiem, ale że po prostu środek ciężkości się gubi. W momencie, kiedy to jest jej historia i tej mamy, jakoś jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że ona może być dosyć nonszalancka właśnie jakby w reakcji i taka dosyć nie do końca trochę odklejona, ale już w tym Budapeszcie mi się wydało to takie niepotrzebne i smutne. Ale to, co mi się na przykład podobało, to jakby ten motyw przeznaczenia i tego, że nie da się zmienić swojej przeszłości, prawda? I że cokolwiek ona nie próbuje zrobić w tej przeszłości, i tak będzie dokładnie to samo w przyszłości, czy w teraźniejszości.
Tak. Tak, no bo niezależnie, jakby każdy z nas ma pewnie taką historię, że nam się wydaje, gdyby tylko odnaleźć te złote Krugerandy, to by moje życie potoczyło się zupełnie inaczej i każdy ma pewnie taką pokusę, żeby może cofnąć się w czasie i tę jedną rzecz odkręcić i wtedy wszystko by było inaczej.
Tak. Tak. Mm.
A tutaj właśnie jest, to też bardzo fajnie wybrzmiało, że ten serial opowiada o tym, że zawsze będzie jakiś skarb ukryty pod parkietem w mieszkaniu, w którym już nikt nie mieszka i jakiś list, jakaś tożsamość, jakaś taka historia, do której już nie dotrzemy.
Tak. Mm.
I też nie o tym, jakby nie polega to na tym, żeby cały czas gonić za tą przeszłością, bo wtedy tracimy z oczu teraźniejszość. I to jest też jakby wydźwięk tego serialu, bo bohaterka, która ciągle tutaj goni za przeszłością i stara się rozwiązać dawne problemy, traci z oczu no, swoją najbliższą sobie osobę, czyli Ruthie, z którą jakby nie spędza jej ostatnich chwil, bo jest zajęta czymś innym.
Tak. Dokładnie. Tak. Tak.
I to jest taki jakby gorzki wydźwięk tego serialu.
A co myślisz w ogóle o tej zamianie miejsc, zamianie ciał niejako z matką, który jest tak wygrany niby połowicznie?
A.
Ja się strasznie, strasznie mnie to rozbawiło, bo ja równolegle z Russian Doll oglądam sobie z Archiwum X i akurat tam był taki odcinek, w którym Mulder zamienia się ciałem z Michaelem McKeanem, czyli Chuckiem z Better Call Saul.
Aha. <laughs> Mhm. A.
W ogóle seriale rozmawiają ze sobą, wszyscy grają wszędzie.
U.
I tam był dokładnie taki sam koncept, że jakby oni się zamienili ciałami i jakby wciąż grali ci sami aktorzy, ale inni bohaterowie widzieli właśnie innych bohaterów, więc
<laughs> Mhm. Tak, tak. Był jeszcze taki serial, nie wiem, czy ty kojarzysz, Quantum Leap, takie coś, gdzie właśnie był mężczyzna, który wędrował z ciała do ciała i miał naprawiać problemy ludzi. W każdym razie, no to jest stara rzecz, lata 90., czy tam 80. nawet, nieważne. I co o tym myślę? Mi się to jakby koncepcyjnie mi się podobało. Wiesz, co mi się to jeszcze skojarzyło? Jest Mała Mama, taki film, który będzie niedługo, myśmy widziały na Nowych Horyzontach, będzie niedługo pewnie w kinach, który właśnie też jakby tę koncepcję poznania swojej mamy jako młodszej osoby eksploruje i tutaj jest jakby też ten wątek, który jest dosyć dla mnie był wzruszający. Poznanie swojej mamy jakby w takim momencie ważnym i jakby przeżycie z nią jakiejś jej sytuacji. Mi szkoda tylko Chloe Sevigny, która jest świetną aktorką i której było bardzo mało. Nie wiem, miałam wrażenie, że w pierwszym sezonie, mimo że chyba występowała w mniejszej ilości odcinków i scen, jakoś więcej miała możliwości popisu i można było się na nią więcej popatrzeć.
no tutaj szkoda tego właśnie. Ja miałam wrażenie, że to by była ciekawa, ciekawa opcja, żeby jakoś pokazać tę Chloe Sevigny, którą rzadko widujemy teraz na ekranie i też, żeby rozbudować tę postać, bo to jest też niewykorzystana szansa według mnie, bo mimo wszystko po tym sezonie my nadal niewiele więcej wiemy o tej mamie.
Tak. Tak. O tej mamie.
On dalej jest definiowana przez tę chorobę psychiczną, nie wiemy, jakie miała marzenia, jakie miała swoje plany.
To prawda.
Jest bardzo tylko zasygnalizowana ta bardzo trudna relacja z matką, która w pewnym momencie mówi, że to, co ona przeżyła w trakcie wojny, to właśnie bohaterka Chloe Sevigny na pewno by sobie nie dała rady i właśnie Nadia to komentuje, że wow, to jest mega toksyczny komentarz, czemu tak mówisz?
Tak. Tak. Tak.
Ale to jest też niepociągnięte dalej.
No ale tak, ale widzisz, Nadia wraca do tego 44 roku, gdzie jest swoją babcią i też mogłaby mieć szansę zobaczyć, co babcia przeżyła i też właściwie jest to średnio pokazane, to znaczy nie czujemy, no znowu wracam do tematyki Holokaustu tutaj, ale też jakoś wydaje mi się to niewykorzystany motyw, szczególnie z tym komentarzem jakby wcześniej.
To skoro mowa o niewykorzystanych szansach, to cały wątek Alana, który mam wrażenie, że jest tutaj doczepiony tylko właśnie po to, że był w pierwszym sezonie i coś musimy z nim zrobić.
Mhm. No tak. Tak. Tak, też mi się tak wydaje.
Nieszczególnie mamy ten osadzenie go w tym Berlinie, gdzie on się wciela z kolei w swoją babcię, ale też no, nie mamy tego wątku w ogóle rozwiniętego.
Babcie. Ja w ogóle nawet nie wiem, do czego to zmierza, tak.
To jest bardzo ciekawe na przykład, czemu on się tak dobrze czuje w tym kobiecym ciele, nie? To by było jakby, pokażmy to, dlaczego, o co tutaj chodzi, nie?
Tak, to by było ciekawe, tak, tak. Tak, tak.
Więc to też jakiś taki jest wątek nakreślony, potem trochę porzucony, nijak się nie splata z tym, co się dzieje u Nadii. Więc to miałam takie wrażenie, że właśnie tam jest bardzo dużo ciekawych pomysłów, faktycznie nakreślonych, łącznie te Węgry, współczesne w przeszłości i tak dalej, ale trochę jest tego za dużo i mam wrażenie, że to im się no, rozeszło i nie zapanowali nad tym materiałem.
Mm. Mhm.
Nie wiem, czy jest pomysł na trzeci sezon. Wiem, że pierwotnie chyba miało być tak, że właśnie to miało być 3 akty, ale więc może to tutaj będzie jakaś szansa, żeby to wybrzmiało, ale mam wrażenie właśnie jakiegoś takiego bałaganu i niedopracowania tych wątków.
Tak, a. Mm. Też mi się tak wydaje.
Mimo że, tak jak wspominałam, uważam, że i tak cieszę się, że to powstało, bo no, zobaczyliśmy, że Natasha Lyonne ma tutaj naprawdę dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia i no, ja nie spodziewałam się, że tutaj jest aż...
Mhm.
No to jest imponujące, <laughs> naprawdę, robić tak dużo rzeczy i jeszcze się nauczyć mówić w obcym języku.
Tak. A ona nie mówiła wcześniej, bo to jest zdaje się ich oparte, to znaczy ona nie podróżowała w czasie.
Podobno nie. Może.
<laughs> A może? W każdym razie jest to gdzieś tam oparte na jej historii rodzinnej.
Miała motywację, nie?
Tak, tak, więc może, wiesz, może
<laughs> Stwierdziła, hej, kiedy jak nie do serialu, może <laughs> zrobię przyjemność mojej rodzinie.
mojej babci. Tak, tak. Mi się też podoba ten wydźwięk tego serialu, że w sensie tego sezonu, gdzie mamy no, ciekawie to podsumowanie, prawda, że ona ma do wyboru siebie jako dziecko, prawda, i te pieniądze, te złote monety, które zostały utracone i które trochę symbolizują traumę jej, prawda, i traumę jej rodziny.
No tak, to jest w ogóle przerażająca scena, jak właśnie tam ona mówi, że ta babcia wykupuje złoto, bo ona czeka, aż naziści wrócą.
I tak.
Jakby to jest, i to jest to doświadczenie osób, które przeżyły wojnę i to mnie jakoś strasznie poruszyło, że jakby my to oglądamy z dzisiejszej perspektywy, kiedy no właśnie była taka bohaterka jak Nadia, trochę to z przymrużeniem oka wszystko bierze i mówi, że to jest jakaś tam nadwrażliwość babci, ale...
Mm. Tak. Tak. Tak, nawet to jest takie trochę wyśmiane i tak dalej, że o haha, właśnie, ta babcia taka szalona, zamiast dać do banku, to kupuje złote monety, prawda? Ale jeszcze wrócę do tego wątku wybrania zamiast ona zostawia tą traumę i wybiera siebie jako dziecko, prawda?
Mhm.
Czy siebie dziecko, które wcześniej uprowadza, to też brzmi bardzo śmiesznie, ale <laughs> tak, tak.
Tam jest dużo właśnie takich scen, które jak opowiadasz teraz o nich, no więc ona ma to dziecko i to złoto i ona, to czy to jest ona, ale to jest przeszłość.
<laughs> Tak, ale to jest przyszłość. Nie, i to takie fajne właśnie, że trzeba, żeby iść naprzód, trzeba trochę zostawić te traumy rodziny. To znaczy, to z jednej strony one są ważne i one są częścią nas i prawda, ona potem oddaje to dziecko mamie swojej, co też <laughs> brzmi
<laughs> Hej, tu ja.
<laughs> Tak, też mi śmiesznie, jak się nie widziało serialu, ale w serialu to bardzo działa. To znaczy ja się czułam, byłam wzruszona na koniec i rzeczywiście tak myślałam, dobra, to jest wzruszające, to jest fajne, że ten serial nam to opowiada i tak to zamyka. No jestem ciekawa, czy powstanie trzeci sezon i właśnie czy oni coś nowego wymyślą z tym podróżowaniem w czasie, bo jeszcze nie wiem, co ewentualnie mogliby.
I kiedy, ile czasu by musiało też upłynąć, tak?
Tak.
Bo to jest zawsze ten odcinek kilku lat.
Tak.
Tutaj jest 40, czyli ten taki obiegowy żart, że wtedy ludzie zaczynają się interesować genealogią, swoją rodzinną historią, więc faktycznie tu się wszystko zgadza.
Tak.
Ile by czasu musiało upłynąć, żeby Nadia znowu miała coś ciekawego do powiedzenia.
Mhm.
I Alan, żeby coś zrobić, bo Alan to jest właśnie taki bohater, który właśnie bardzo się boi żyć, on bardzo jest zachowawczy, co <laughs> najlepsza scena, jak on zdradza właśnie tym swoim kolegom z Berlina, że słuchajcie, jak poczekacie 27 lat, to ten mur runie, ja wam gwarantuję, i wtedy się spotkasz ze swoją rodziną.
No ja bym chciała, żeby coś... <laughs> Tak.
I on to mówi zupełnie poważnie.
Tak. Tak.
Więc to jest też ciekawy bohater, żeby go jakoś tutaj pogłębić, zastanowić się, jakie wyzwania można by przed nim postawić.
Mm. Mhm.
No bo no dobrze, już nie ma ochoty się zabijać, co chwilę nie popełnia samobójstwa, ale jakby nadal jest taki, on nie zaczął jeszcze żyć.
Tak. Tak.
Więc to bym chciała, żeby to zostało jakoś rozwinięte, jeżeli ta kontynuacja miałaby powstać.
No nic, no w każdym razie czekamy na trzeci sezon. Ten sezon nam się podobał mimo wad.
Mimo wad, doceniamy.
Tak, doceniamy. A jak Wam się podobał? Piszcie w komentarzach, czy oglądaliście, czy też czekacie na trzeci sezon. A my dziękujemy za uwagę. Gosia Steciak.
Julia Taczanowska.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.